Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Katowic. Na rozkaz wielmożnego lorda Wapniaka ogłasza się, co następuje. W związku z zaistniałą sytuacją, dla własnego bezpieczeństwa obywatele powinni unikać lasów i bezdroży dookoła miasta. Co więcej, zabrania się wszelkich kontaktów ze zbuntowanymi wieśniakami. Od chwili obecnej lord Rawgor przejmuje wyłączne dowództwo nad naszą strażą. Pogłoski o pojawieniu się smoków w województwie śląskim są nieprawdziwe. Plotki te rozsiewane są przez goroli, którzy w ten sposób pragną zasiać strach i trwogę w sercach dzielnego ludu Hanysów. Dziękuję. Proszę Państwa, patrząc na to wszystko, można zadać sobie jedno pytanie. Czy musiało do tego dojść?
Jak się ktoś mnie pyta, gdzie jest jakiś autobus, to odpowiadam Hefajstos.